T V Podkarpacie kropka P L.
Szanowni Państwo, widzimy zawodników też na murawie. Powitajmy drużynę Stali Sanok oraz Puszczy Niepołomice. Gwizdek sędziego pana Grzegorza Pożarowszczyka rozpoczął spotkanie pucharowe pomiędzy Stalą Sanok a Puszczą Niepołomice. Szósta minuta spotkania, rzut karny dla Stali Sanok. Szósta minuta spotkania, jeden do zera, strzelcem bramki dla Stali Sanok, zawodnik oznaczony numerem cztery, Piotr Łuczka!
Przez dłuższy czas to.
Gwizdek sędziego Waleryna Gruchota trzy Lato, czyli sto dwudziesta minuta spotkania. Zwycięzcy tego pucharowego pojedynku wyłonić muszą rzuty karne. Strzelcem drugiej bramki w po serii rzutów karnych.
Bo widać zmęczenie. Puszcza jest w innym okresie przygotowań, my jesteśmy praktycznie w innym. Wróciliśmy z wakacji, trzy treningi, także, także Puszcza na pewno jest w innym okresie przygotowań. Oni niedługo zaczynają ligę, są po obozie, na pewno siłowo byli o wiele lepsi, lepsi. My nadrabialiśmy tylko y, ambicjom.
Na pewno niedosyt, że nie rozstrzygnęliśmy tego pojedynku w dziewięćdziesięciu minutach, ale, ale cieszymy się, że jesteśmy dalej.
Dzięki, powiedzmy, tylko zawodnikom dzisiejszy mecz się odbył, prawda? Własnej woli i miłości do tego klubu.
W środę czeka nas kolejny mecz bodajże z Chojniczanką, która wygrała.
Dziękuję całej drużynie za to, co zrobiła, bo w takiej sytuacji to nasz jest klub, to naprawdę to, co dzisiaj zrobiliśmy, dla mnie to jest zwycięstwo, naprawdę. Dla mnie to jest zwycięstwo, co dzisiaj zrobiliśmy. Trudno, szczęście nie dopisało, karne nie strzelaliśmy, ale to tak samo przy karnych już podchodziliśmy, pra- praktycznie każdego nam skurcze łapały w meczu. Ciężko mi coś powiedzieć, jest troszeczkę, jestem smutny, bo taki mecz, myślałem, że może będzie zwycięstwo, może się uśmiechnie do nas szczęście. No trudno, ale naprawdę z tego, co zaprezentowaliśmy, to myślę, że, no, że warto inwestować w piłkę w Sanoku.
T V Podkarpacie kropka P L.